Witam Was ponownie w najnowszej odsłonie Logica Pro, czyli 10.4.2. Została wprowadzona fajna opcja dotycząca wysyłki naszego sygnału równoległego, czyli po prostu mamy oryginalny sygnał, na przykład jakąś pętlę perkusyjną, tak jak tutaj zobaczycie. No i chcemy do niej dodać pogłos, tylko po prostu moim celem jest coś takiego, że na przykład te werble, które tam się pojawiają w tej pętli, chcę mieć wysłane, jeżeli chodzi o panning, czyli o lewy i prawy kanał, bardziej w lewo. Natomiast sam ten pogłos nie chcę, żeby on mi z automatu, jak go wrzucę bezpośrednio nawet na ścieżkę, czy nawet na jako kanał równoległy, nie chcę, żeby on mi także leciał na lewy kierunek, tylko po prostu chcę go przenieść na przykład w prawo całkowicie, czyli na lewym kanale będę miał suchy werbel, natomiast tą całą odbitkę w postaci ech zagęszczonych, czyli pogłos, będę miał to na prawym kanale i w najnowszej odsłonie Logica Pro 10.4.2 mam taką możliwość stworzenia w bardzo szybki sposób tego typu sytuacji. Tak więc włączmy sobie mikser. Ja może puszczę tutaj ten sample, tą właściwie pętlę perkusyjną. Ok, czyli prosta rzecz. Na razie stworzymy sobie może kanał równoległy do tej ścieżki. Tak więc możemy to zrobić albo tutaj bezpośrednio, albo też z inspektora. Stwórzmy sobie kanał bus 1. No i tutaj wrzućmy sobie może naszego Silver Verba, a właściwie Space Designera wrzućmy. No i póki co klasycznie sytuacja wygląda tak, że tutaj wkręcamy sobie nasz ten sygnał równoległy, czyli przepuszczony przez efekt. No i w tym momencie, jeżeli będę panningiem tutaj kręcił w prawo-lewo, no to sytuacja będzie miała taka miejsce, że ten pogłos będzie szedł za tym suchym sygnałem. Zobaczmy zresztą. Ok, czyli tak wygląda sytuacja oczywiście, kiedy wykorzystamy tutaj bezpośrednio te standardowe opcje. Natomiast teraz, co się pojawiło w Logicu Pro, mamy dodatkowo niezależną możliwość kontroli właśnie wysyłki tego sygnału równoległego. Tak więc klikamy bezpośrednio tutaj na naszym panelu Bus 1, lewy przycisk myszki i mamy dostępne dodatkowe opcje. Mamy tutaj Independent Pan oraz Sends on Faders. Więc włączmy sobie tę opcję. Widzicie, że tutaj nam się na żółto pojawiła funkcja, tak więc w tym momencie mamy możliwość wysyłki już sygnału tego równoległego, jaka ma być moc. I jeszcze jedna funkcja, którą wykorzystamy do tej próby, czyli Sends on Faders. I teraz to, co my tu mamy, ta gałeczka panningu działa niezależnie od tej oryginalnej. Tak więc jeszcze raz przejdę lewym przyciskiem myszki, wyłączę sobie tę opcję i wyłączymy sobie Sends on Faders, bo chcę, żeby na wstępie leciał mi ten werbel czy ten clap od razu w lewo.
W tym momencie będziecie słyszeli, jak to dokładnie działa. Czyli teraz sobie jeszcze raz kliknę lewym przyciskiem myszki, włączę obydwie funkcje Independent Pan oraz Sends on Faders. No i teraz widzicie, że z automatu ten pogłos nasz był wysłany w tym samym kierunku, w którym była główna ścieżka tutaj na oknie aranżacyjnym. Natomiast ja chcę go przekierować teraz w kompletnie przeciwną stronę. Tak więc zobaczmy, jak to teraz działa. Ok, tak więc w tym momencie widzicie, że działa on niezależnie od tego, co miało miejsce w poprzedniej sytuacji. No i jeszcze druga opcja właśnie, funkcja Sends on Faders daje nam tą możliwość, że ja mogę tutaj sterować natężeniem właśnie tego efektu. No i tutaj wykorzystujemy do tego pogłos, natomiast oczywiście jeżeli chciałbym wybrać jakieś echo, ja tu akurat już próbowałem wcześniej, wybierzmy z zakładki, będzie miało to samo miejsce sytuacja, tak więc tylko pamiętajcie, jeżeli dopiero zaczynacie też z Logiciem Pro, że jeżeli chodzi o te kanały typu bus, te kanały równoległe, na których wrzucamy efekty i potem domiksowujemy ten sygnał tutaj do tego naszego suchego źródła, no to jeżeli mamy ten dany efekt, który chcemy wykorzystać na zakładce AUX, na tej równoległej ścieżce stworzonej przez dodanie tutaj tego kanału bus numer 1, to pamiętajcie, że ten efekt, że ten parametr wet musi być odpalony w 100%, natomiast dry musi być ściągnięty do zera. Widzicie, że jeżeli odpalam tutaj efekty logicowe, no to automatycznie program za mnie to robi. Pamiętajcie tutaj jedynie właśnie, kiedy wrzucacie jakąś zewnętrzną wtyczkę, jakąś zainstalowaną od innego dewelopera, że to się może automatycznie aktualizować. Czyli wtedy ściągamy dry do zera, bo nie chcę mieć żadnego suchego sygnału na tym, gdzie jest tylko ten efekt, który równolegle wpuszczam w ten nasz suchy ślad, tylko wet ma być cały w 100% słyszalny, tylko ten efekt tutaj. Tak więc to jest ważne. No i zobaczmy, jak to w przypadku echa działa. To jeszcze tylko na koniec dodam może, że jak wrócimy znowu do naszego Space Designera, on ma możliwość pracy oczywiście w surroundzie, tak więc tutaj dla tych wszystkich, których interesuje ta opcja, jest tutaj także możliwość skonfigurowania tego, żeby to działało w surroundzie ta opcja. Wystarczy tylko w tym momencie prawym przyciskiem przełączyć tutaj naszego Space Designera na opcję Surround. Widzicie, że tutaj troszkę te ślady się zmieniły i tak samo tutaj ten panning nasz wtedy z klasycznego lewy-prawy też prawym przyciskiem zmieniam na Surround Pan. I w tym momencie zobaczcie zresztą tutaj ten nasz wskaźnik, jeżeli chodzi o głośność, zmienił się, bo on tutaj już rozbija to na więcej oczywiście sygnałów związanych z naszym surroundem. Tak więc jak ja tutaj będę kontrolował bezpośrednio tą gałeczką związaną z surroundem, no to tutaj też te ślady, głośność poszczególnych śladów będzie się zmieniała.
Tak więc tak to wygląda w przypadku, jeżeli pracujecie na surroundzie w Logicu Pro. Dobra, to by było wszystko w tym temacie. Zapraszam do kolejnego odcinka.